Pierwsza tercja <clears throat> była, uważam, graliśmy dobrze, z dobrym nastawieniem. W drugiej tercji jakbyśmy się czuli zapewnie. Trochę zaczęliśmy złe podania podawać, trochę złą, złą koncentrację mieliśmy i, i daliśmy im strzelić chyba z cztery bramki. Później w trzeciej się wzięliśmy w garść i, i, i zaczęliśmy grać e, znowu dobrze i e, uważam, że, że, że mecz był w porządku, no ale mm, też możemy grać lepiej. E, plusy, no i tak naprawdę <laughs> największe plusy, że, że te trzy punkty, no a, a minusy to jest to, że nie możemy, nie możemy gubić koncentracji, nawet jak prowadzimy pięcioma trzy, czy sześcioma bramkami. <laughs> No.